Witam Was 5 marca w środę na karcie dnia. Zobaczmy sobie, jak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. I jak ten dzień się dzisiaj zapowiada. I kartą na dziś jest szóstka mieczy. Zasłużony sukces. Dziś może zakończyć się jakieś nasze przedsięwzięcie, gdzie długo wyczekiwaliśmy na osiągnięcie sukcesu w nim. Także dzisiaj mogą się dokonać rozstrzygnięcia naszej pracy, działalności. I wreszcie będziemy mogli, że tak powiem, zebrać zasłużone laury za nasz wysiłek.